Cześć, mam na imię Jacek, jestem z Malborka. Od tego sezonu będę pracował w Centrum Tańca Promyk. Będziemy się spotykać na zajęciach z tańców karaibskich, Caribbean Dance oraz hip-hopu w grupie wiekowej dziesięć plus. Jest to dla mnie swoisty comeback do Elbląga, bowiem już wcześniej prowadziłem tutaj zajęcia, a jeszcze wcześniej, będąc parę kilogramów młodszym, tańczyłem tutaj jako tancerz tańca, sportowego tańca towarzyskiego oraz w formacji tanecznej Jantar. Bardzo się cieszę na wspólne spotkania. Na pewno będzie dużo fanu, dużo świetnej zabawy, kolorowa muzyka, dużo ruchu biodrami, dużo pozytywnej energii, uwalniania endorfin, czyli wszystko to, co będzie nam potrzebne u schyłku tygodnia, bo zwykle będziemy się spotykać w piątki. Pierwsze spotkanie już trzynastego wieczorem. Będzie to próbna lekcja pokazowa, na którą wszystkich bardzo gorąco i serdecznie zapraszam. Natomiast od trzeciego tygodnia września będziemy się spotykać regularnie w grupach tematycznych. Przypomnę, Hip Hop dziesięć plus, taniec karaibski solo dla pań oraz taniec karaibski w parach. Mam nadzieję, że nie zawiedziecie, przybędziecie liczni. Cóż, czekam na Was. Do zobaczenia.